Dzień dobry. Dzisiaj we Frankfurcie mamy wystawę samochodów, także przyjeżdżają też prywatni ludzie pokazać swoje gadżety. Mamy tutaj ładne Ferrari. Przepiękna fura. Żółte zaciski. Tarcze zwentylowane, ceramiczne. Tutaj obok Aprilę też zaparkowaną. Ciekawy temat. No ładna. Loty powietrza, chłodnice, intercoolery. Opony mamy 305, 2, 30 na 30, rozmiar 20. No także z tyłu też zaciski. Ładnie na żółto Brembo. Także fura ładna.